Witamy we wtorkowych wiadomościach kulturalnych Radia Rotunda. Od dziś będziecie mogli usłyszeć nas dwa razy w tygodniu. Marta Kowalewicz Zapraszamy.
i Ania Bajon.
A co w serwisie?
Dokąd najchętniej udajemy się w Święto Zakochanych. Walentynki z kabaretem Moralnego Niepokoju i Festiwal Kultury Skandynawskiej Nordisk.
Zapraszamy. Dziś Święto Zakochanych. Zapytałyśmy poznaniaków, gdzie najchętniej spędzają ten dzień. Może sami skorzystacie z ich pomysłów?
Nie obchodzimy tego święta. Jakieś za bardzo komercyjne jest po prostu.
O, jesteśmy na zajęciach tutaj.
Także nie mamy żadnych planów walentynkowych.
Nawet
Nie obchodzę walentynek, bo nie lubię tego święta.
Sam z drinkiem na to wygląda.
Nasze drugie połówki są daleko, bardzo daleko. W Warszawie na przykład.
No oczywiście liczymy na telefony, będziemy dzwoniły do swoich najdroższych, ale na tym koniec. Może jakiegoś drineczka walentynkowego wypijemy i nic więcej.
Ale w damskim towarzystwie wyłącznie.
Oczywiście, oczywiście.
Pewnie poszlajam się po mieście. Nie będę nic konkretnego robić. Mimo że mam chłopaka, to nic konkretnego nie będę robić.
Do kina idziemy raczej.
Wyjazd do Anglii niestety. Muszę wracać.
Nie, pewnie poszła do kina na kolację, nie? Ale tak.
Ja nie mam żadnych planów, do pracy idę. Niestety na nockę.
Oni spotkać się i porozmawiać i wypić kawę.
Dziewuszki, kobiety, ładna fryzura, piękny makijaż, kuca kiecka i dajcie się porwać swoim księciom.
Śmiech i miłość, te dwa stany wzbudzają każdego człowieka najbardziej pozytywne emocje. Dlatego też w przeddzień walentynek 13 lutego w Poznańskim Teatrze Wielkim odbyła się impreza pod tytułem Walentynki z kabaretem Moralnego Niepokoju. O szczegółach Justyna Ciepielewska.
Kabaret Moralnego Niepokoju wystąpił w Poznaniu w nieco okrojonym, wyłącznie męskim składzie. Były celne riposty Roberta Górskiego, piosenki i skecze. Nie tylko w duchu walentynek, lecz także dotyczące codziennych spraw. Przez 2 godziny widownia mogła znaleźć się w innym świecie, pełnym humoru i uśmiechu.
W takim humorze pozostaniemy jak najdłużej.
Festiwal Kultury Skandynawskiej Nordisk trwa. Kursy językowe, ciekawe wykłady tematyczne, wiele seansów filmowych i liczne koncerty przybliżą Wam szeroko pojęty klimat tamtych rejonów.
Posłuchajmy, z czego według poznaniaków słynie Skandynawia.
Skandynawia słynie z zimna, pięknych widoków, narty, renifery,
z mrozu i ze śniegu, z czystego powietrza.
Szwecja, Finlandia, z fiordów,
sauna.
Skandynawia z łososia, z oszczędności.
Finlandia to głównie producenci komórek.
Z pięknych krajobrazów, bo tam byłem.
Dla tych, którzy nie byli, a być pragną choćby duchem, zapraszamy przed wielki ekran. Głównym ośrodkiem festiwalu jest Centrum Kultury Zamek, jednak w tym roku towarzyszą wydarzenia również poza zamkiem. Gdzie? W kinie.
Kino Muza w ramach drugiej edycji Kultury Skandynawskiej Nordisk prezentuje kino duńskie. Codziennie o godzinie 19 prezentujemy filmy, które gramy za 5 zł.
Z ostatnich lat, które nie trafiły również do dystrybucji. Piątek, 17 lutego, 3 duńskie dokumenty. To są filmy, na które wstęp jest wolny, natomiast dialogi i napisy są w języku angielskim. 23 lutego to nieprzyzwoicie skandynawski Tani Czwartek, Seks po fińsku, Lapońska Odyseja, norweskie Oslo 31 sierpnia, kultowi już szwedzcy Nieściszalni.
Jeżeli macie tak dla odmiany ochotę na wykład, dziś o 18:00 w sali audiowizualnej Zamku Grenlandia na drodze do niepodległości, połączony z pokazem zdjęć. Cały Nordisk trwa do 10 marca. Więcej informacji na festiwalnordisk.pl.
Na zakończenie, powracając do tematu miłości w walentynki, posłuchajmy fragmentu piosenki Whitney Houston, która niestety nie doczekała kolejnego dnia zakochanych. Dziękujemy bardzo za uwagę i do usłyszenia w czwartek.